Dzień dobry Państwu. Tak jak wspominałem już w odcinku z eventu, bez kamery, wiecie, że mam świrusa, więc tak średnio jestem dyspozycyjny, że tak powiem, ale paczki się same nie otworzą, więc mamy tutaj nagrody, Super Pro nagrody, kolejna elitka wpadła już chyba druga albo trzecia z rzędu, więc powiedzmy jestem tam na jakimś pseudo-streaku, jeśli można to tak nazwać. Jest Ousmane Dembele do trafienia w Team of the Week, więc no to jest ciekawy koleś i w sumie no fajnie by było, nie powiem. Więc zobaczymy, no pokażę wam, jakim składem gra. A zresztą zobaczmy najpierw, co wpadnie tutaj. Cyk, Dembele. O tak. Ale jest pan Mario. Panie Mario. Dobra, <laughs> nieważne. Okej. Dajcie mi. O, Sojunku. Okej. No to jeszcze Dembele poproszę. Cyk. No niestety, ale Shaqiri, no dobra, nie jest jakoś najgorzej. Pokażę wam właśnie, jakim składem grałem. Bo pewnie jesteście bardzo ciekawi, nie? Tylko na to czekaliście. No, dokładnie tym składem. Dobra, czekajcie, muszę zmienić. Tak, dokładnie. Bez bramkarza i obrońców grałem. Tutaj miałem pana Kapitę. Kapita był tutaj, prawy obrońca. Na lewej miałem przez chwilę Juriego Berchiche, ale jaki to jest po prostu śmietnik, to wam go nie polecam, tego 89. To jest taki kasztan, że to jest dramat. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, że on ma tak dobre statystyki, a gra mi się tak źle na boisku nim. Nie wiem, takie mam przynajmniej z nim doświadczenia. Dlatego później grał tutaj Ashley Cole 89 i na bramce miałem Edersona chyba Informa, jak dobrze pamiętam. Tak mi się wydaje, że Ederson Inform był. No, więc takim składem sobie grałem. A zresztą przecież ja ich wszystkich mam na liście transferowej, też zapomniałem, przecież ja wam opowiadam, kim ja grałem, jak ja ich mam wszystkich tutaj. O. Tego pana, tego... A, Oblaka miałem, sorry. Jednak nie Edersona, tylko Oblaka. No i tak to właśnie jest w wielkim świecie. Więc gdzieś tam tą bańkę na koncie jeszcze będę miał, bo będę chciał to trochę przemodelować teraz. Zobaczymy, co nam z paczek wypadnie. Ja wam jeszcze tylko pokażę Team of the Week. O, właśnie. A jeszcze Aubameyang, Davis jest do trafienia, Kimmich jest, nawet nie wiedziałem o tym. No i ten z Baninio też jest, więc no całkiem nie jest źle, muszę przyznać. No tragedii nie ma, dobra. No to co, idziemy zobaczyć, co tu się dzieje. Mega paczek jak mrówków. Jedziemy z tym koksem.
Ciekawe, czy oni na 1 kwietnia też będą mnie trollować, co? Jak myślicie? Myślę, że będzie troll. Brazylia, ha, ha, ha. No, Fabinho pewnie albo coś. No dobra. <clears throat> Aczkolwiek ja nie jestem pewny, czy ja czasem już go nie mam. Jestem prawie pewny, że chyba już go mam. Ech. Czy jak ja go teraz quickselluję, to będę mógł go odzyskać? O, lol. Co jest? Ale jaja. <laughs> Okej. No nieźle. Tego się nie spodziewałem, że trafimy man of the match. <clears throat> Okej. No właśnie, jak go mam już... Jak ja go squickselluję teraz, to chyba będę mógł go odzyskać, co? Tak mi się wydaje później w web appie, więc ja go sobie później, wiecie, użyję w jakimś... W jakiejś tam w SBC i później go sobie odzyskam. Myślę, że to jest dobry plan. Ale że ten Redmond wpadnie, to całkiem przyjemne było. No to niezły początek, muszę przyznać. Dwie takie karty w jednej paczce. Oby tak dalej. Nie grałem w FIFA praktycznie... O nie. No wiedziałem, no oczywiście, po prostu jak ja ich nienawidzę. Nie grałem w FIFA w ogóle teraz przez ten tydzień, bo mówię, no tak średnio się czułem, więc może będzie dropić, patrz co tu się dzieje. <laughs> Z tą grą tak jest, więc jakoś mnie to specjalnie nie dziwi, że jest drop zwiększony zazwyczaj w takich właśnie rzeczach. No mi to jak najbardziej odpowiada. Okej. O! Tam jakieś stroje Realu, ale dobra. Quicksell, nieważne. No to może mi dropnie tego Dembele albo Davisa. Taki Davis w sumie też coś tam może być warty. Aubameyang tak samo. No zobaczymy zresztą. Zaraz. Czemu jakaś... Co to była za dziwna flara? Znowu jakiś man of the match. Nie, inform. Soyuncu. What? Co tu się dzieje? Inform 85, to też będzie w cenie. Ale jaja. <clears throat> Znaczy w cenie, no. Ja go nie sprzedam, nie? No bo to są paczki niewymienne, ale dropi jak nie wiem na razie. Znaczy on mi się przyda i tak do właśnie jakiś NPC. Dobrze. No, oby tak dalej, naprawdę, oby tak dalej. Inzaghi. Tak. So much. O, chyba tu nic nie będzie. Jedna shitowa paczka musiała być, no to no zdarza się. Ach, potężny, potężny Maguire, pogromca Polski. Dobrze. No, paczka za 100 kafli. Fajnie jakby jakiegoś FUT Birthday mi tu dropnęło, nie pogniewałbym się. Albo cokolwiek fajnego. FUT Birthday to to nie jest. Ale nie wiem, czy to nie jest inform jakiś czasem. Jest. I to w dodatku nie wiem kto. Jovetic. Okej, może poza tym informem coś tu będzie ciekawego jeszcze. Please.
O, chyba nie. Chyba nicht. Dobra, ich na sprzedaż mogę dać. Coś tu, coś tak jest? Nie. Arkadiusz. Arkadiuszu się trafił. No dobrze, panie Arkadiuszu. No, to nie była najlepsza paczka, zdecydowanie te poprzednie lepsze. No dobra. I ostatnia. Please, tylko nie dawajcie mi jakichś kartofli. Może mi chociaż raz dropnie, może chociaż raz będzie warto. Powiem, że warto było tą elitę, kurde, wbijać. Aha, ta, ale było warto.
It's time that I confessed it, what I have neglected.
Póki, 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 póki.
I stole a heart and left it break right on the floor.
<laughs> Boże. O Boże święty. Dobrze. Wspaniale.
Regret has left me totally undone.
A, znam cię. Znam twoją twarz.
Well, hope this helps someone.
<laughs> Boże. Okej. Dobra, nara stąd, frajerzy. <clears throat> No, jak ich posprzedaję tych wafli, to z 200 tysięcy będę miał na koncie, plus jeszcze mam SBC do zrobienia.
I thought I held the power, but that theory has soured.
Zobaczmy, może dziś się też pojawi jakieś SBC ciekawe. Mogę też sobie zobaczyć, jakich zawodników.
I soon learned that power can bring you to your knees when it's used against the ones you love.
Nie, Mangale nie, bo on miał słabe staty. Jest Rojsik, jest Podolski, który całkiem fajnie wygląda. Są to jakieś śmieszne tutaj SBC.
Well, hope this helps someone.
Ale ja chcę sprawdzić teraz co innego. Chcę sprawdzić, czy mnie już będzie stać na rozbudowę mistrzostw FUT Premium.
Take it from me, you're trying to survive.
Bo może bym sobie to dropnął. Wydaje mi się, że może mi brakować jednego albo dwóch zawodników, ale sprawdzę to.
Take it from me, truth comes out in the light.
Dawać mi tu.
The heaviness I'm feeling, that's stealing my joy now, could all have been avoided if I'd been a better soul.
Zaraz. Gdzie to jest? A tu, dobrze. No, tak, zdecydowanie. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć. No nie, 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 no jeszcze mi brakuje. Jeszcze mi, bo tych dwóch się nie pozbędę.
Don't do like I've done, 'cause it ain't fun.
A tego mogę użyć w innym SBC. Boże, jakaś czkawka mi złapała. Dobrze, no to tyle.
Hope this helps someone.
Słuchajcie, poczekam sobie na jakieś SBC i wtedy sobie jakoś może pakę jeszcze otworzę. Bo tak to nie ma co tutaj na siłę szukać. Nie było źle, nie ma tragedii, nie ma też jakiegoś szału. Ja myślę, że teraz zrobię tak po prostu, że jak sprzedam tych tamtych moich zawodników, to no to co? Na pewno na środek obrony będę chciał wykombinować kogoś. Zastanawiam się teraz, czy zamiast tego Alberto nie wziąć sobie na przykład Rio Ferdinanda tutaj na środek obrony.
So take it from me, you're trying to survive.
No, rozważam to i na przykład Mendiego po prostu na bok zamiast tego śmietnika Berchiche.
Take it from
Nawet nie wiecie, jak on mnie denerwuje. Dwa razy już w FUT Champions mu dawałem szansę i za każdym razem tak samo się to kończyło.
truth comes out in the light.
Tyle. Trzymajcie się.
So just be respectful.
Hej, hej.
You serious?